Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa serdecznie w naszym cotygodniowym spotkaniu Sprawa dla donosiciela. Krystyna Paździerzowicz kłania się Państwu nisko. Jak zwykle kręte ścieżki naszej kamery zaprowadziły nas do urokliwej jakże miejscowości Wąsy w województwie świętokrzyskim. Dziś poruszymy jakże bliski każdemu sercu temat macierzyństwa. Gorąco zachęcam Państwa do obejrzenia materiału, jaki przygotowaliśmy dla Państwa. Halo, halo, pani poczeka. Dzień dobry pani. Krystyna Paździerzowicz ze Sprawy dla donosiciela. Dostaliśmy informację, że państwa rodzina tutaj w gminie jest jedną z najbardziej takich rozwojowych, perspektywistycznych. Czy, czy ma pani dzieci?
Śmieci pani? To płaciłam za śmieci. Z gminy panią przysłały. Za cały rok zapłaciłam za śmieci.
Nie, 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 nie zrozumiałyśmy się. Proszę pani, mnie chodzi, czy, yy, czy ma pani dzieci, bo ja program robię.
Dzieci to mamy troje ze starym moim, no. Mamy troje.
A jak mają dzieci na imię?
No, Rysiek, Wiesiek i ta, no. Yy, stary, jak naszy Małgosi na imię?
No, Małgosia.
Tak, i chcieliśmy się dowiedzieć, a w jakim wieku są pani dzieci?
A duże już pani, duże, ale... A, a, a pani z gomsu pięćset plus mi pani nie zabierzesz, nie?
A co porabiają? Nie, nie, nie. Chciałam się dowiedzieć, co pani dzieci porabiają.
A... No, Rysiek, najstarszy, to jemu to się, no, no udało mu się w życiu. Bo se ten, no, w Anglii se y, sklep jubilerski se otworzył pani.
O, to, to musi pani powiedzieć, że powodzi się, tak? Powodzi się.
Gdzie mu się powodzi? Gdzie mu się powodzi? On we więźniu siedzi.
O, o.
To nie był jego sklep.
Oj, pani, ten stary mój to... Oj, żeby tych starych gdzie kupowały, to ją sprzedała tego starego mojego. Tego. Ale pani za to, Wiesiek, Wiesiek to on był zawsze z rachunków dobry pani. Oj, zawsze taki zdolny, tak zawsze se mu lubią mówić, że jak umiesz liczyć, to licz na siebie. Wies pani, on teraz na uniwersytecie wykłada.
O, to pewnie matematykę, jak taki dobry z rachunków.
No dobry.
A, kafelki. Na uniwersytecie, na podłodze kładzie.
Oj, pani, ten stary, oj, żeby tych starych gdzie kupowały, to ją sprzedała tego starego mojego, wie pani. Ale za to Małgosia na sam. czternaście lat mu dopiero, ale takie filmy kręci pani, że na cały świat znają, wiesz pani?
A to gdzie to pewnie angaż w Hollywood dostała, tak?
Tak, na pewno, no. Na tym, no, jak mu tam, na YouTube kręci.
Oj, wiesz pani, ten stary to mnie tak wnerwia, jakby gdzie kupowały tych starych, to sprzedała tego starego. Ale wiesz pani, jak chcesz, to możesz se posłuchać z YouTube'a, ty nasze Małgosi.
Pewnego dnia Dorota znalazła w lesie kota, wzięła więc go do domu, zamiast dać byle komu. I świetnie się bawili. I w zgodzie.
Sobie żyli. A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś i płakała rano dziś. A ja wolę moją, a ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, włosy jak atrament. A ja wolę moją, a ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, włosy jak atrament. A ja wolę moją, a ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, włosy jak atrament. A ja wolę moją, a ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, co ma włosy jak atrament. Kocham, kocham cię niezmiennie, to permanentny stan. Od lat po co mi szukać niepotrzebnie, gdy drugie pół już mam. Kocham, kocham cię niezmiennie, to permanentny stan. Od lat po co mi szukać niepotrzebnie, gdy drugie pół już mam. Od lat. Gdy miałam tylko nic, los zesłał ciebie mi, jak w puzzlach część wypełniasz brak. Szkło z potłuczonych serc, stopiłeś w jedno, wiesz, to było to, to był ten stan. Nie wiem, jaką magię w sobie ma, masz, a skoro tak pewnie piękne życie czeka na nas, tak pełne barw. Tak dobrze, tak dobrze jest nam, tak dobrze, tak dobrze cię znam, tak dobrze od wielu, od wielu lat. Pa, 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 kocham, kocham cię niezmiennie, to permanentny stan. Od lat po co mi szukać niepotrzebnie, gdy drugie pół już mam. Kocham, kocham cię niezmiennie, to permanentny stan. Od lat po co mi szukać niepotrzebnie, gdy drugie pół już mam. Od lat. Nie bajką życie jest, rutyna kradnie sens, a tylko ty dodajesz barw, naprawiasz nudny dzień, znów zaskakujesz mnie, przy tobie wciąż mam dwadzieścia lat. Nie wiem, jak to robisz, ale ma, masz w sobie Ten czar pewnie nierozłącznie dobrze nam, nam razem od lat.
Dzień dobry, witam panią.
Dzień dobry.
Ja widzę, że spodziewa się pani nowego członka rodziny. Chłopczyk czy dziewczynka?
Dziewczynka Julka będzie.
Oj, piękne imię. A czy nie boi się pani, no, że w tych trudnych czasach, no jednak być rodzicem?
Trochę się boję, ale wie pani, odwrotu w mojej sytuacji nie ma, więc...
Bo wie pani, ja robię taki program o doświadczonych matkach.
Wie pani, chętnie obejrzę, może się dowiem czegoś mądrego.
Dzień dobry pani.
A witajcie.
Jaka śliczna gromadka dzieci. Wszystkie pani?
A syćkie moje, syćkie.
O, to gratuluję, a to pewnie tatuś dumny.
A nie, nie, to nie syćkie. Jego to i dwoje.
A to pewnie trudno zapamiętać imiona, jak taka duża gromadka dzieci.
Oj nie, pani. Dziewcy, dziewcy to są ja i ja, a chłopcyki to Jasiek.
A to jak pani woła dzieci, jeżeli chce na przykład pani przykład konkretne dziecko do domu na obiad albo na kolację? kolację?
Po nazwisku, pani, po nazwisku.
Ale to chyba nie jest nie o taką gromadkę wychować, trudno, prawda?
Oj pani, jak one się dzierały. Dzień, dzień i noc się dzierały, wiesz pani. Jak oglądałam se te reklamy i tamte matki na reklamach tak dały tym dzieciom jeść i tak se te dzieci sa, sa spały. Oj, jak ja im pani zazdrościłam, a one dzień i noc się dzierały, aż mi głowa pękała z bólu.
I pani?
A se pomyślałam pani, a co ja będę sama słuchać tego darcia? Nie, niech se inne posłuchają też.
No i co pani zrobiła?
A no zapisałam ich do zespołu, do Bystry, Bystry.
To że pomożemy jak, jak
No pani, no przecież ja sama sam darcia słuchać nie będę.
A u mojej pani mani przed się, przed nią, przed się, przed nią, cerwi, cerwią się ja, secka, cecka, cenią, czerwienią, ją. Urwała ich Marysinia, naście, dwanaście, cie, niosła ich, a zametam starość, starość. Pan starosta, ja, bo se, bo bardzo, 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 zaproś, zaprosi Marysię na, na obiad, na obiad.
Przepraszam. Czy mogę pani zająć chwilę?
Tak?
Yy, widzę, że pani z dziećmi dzisiaj tutaj na placu zabaw.
A tak, ja z dziećmi dzisiaj, z bąbelkami na placu zabaw przyszłam, tak. Bąbelki tam się bawią gdzieś. A co pani program jakiś kręci? To ja bardzo chętnie, wie pani co, że ja naprawdę, kamera mnie kocha. Ja świetnie wychodzę na filmach, wie pani, naprawdę, hello. <laughs> Także trafiła pani świetnie.
No, wie pani, ja tak dzisiaj bardziej o dzieciach chciałam porozmawiać.
A o dzieciach, no to dzieci tam się bawią i powiem pani szczerze, że mądrzejszych, ładniejszych, zdolniejszych dzieci niż moje bąbelki, to pani nigdzie nie znajdzie, naprawdę. <laughs>
A czy może pani jeszcze coś powiedzieć, czym się pani dzieci zajmują? I w jakim wieku są?
Jessica, nie kopana! Spocisz się, potargasz, a potem kręcimy film. Hello! Dziecko drogie!
No faktycznie, jakie miłe dzieci, w dodatku jakie grzeczne. No pewnie, pewnie,
Pani, przesłodkie bąbelki.
pewnie w szkole same szóstki.
Proszę pani, hello, kto by się tą szkołą przejmował? Proszę pani, teraz ze szkoły to jest potrzebne tylko tyle, żeby umieć liczyć hajs, wie pani.
Jaką przyszłość widzi pani dla swoich dzieci?
Yy, no wie pani, powiem szczerze, Jessica, Jessica ma urodę i figurę po mnie. Więc no, nie widzę dla niej innej przyszłości niż modelka, no.
Tak, tak, to widać.
<laughs> Hello, hello. Proszę pani, Paryż, Mediolan, ją wybieg pokocha. Ona jest skazana na modeling.
A syn?
E, syn, proszę pani, Andrzejek. Andrzejku, tam uważaj troszkę. Andrzejek, proszę pani, to będzie politykiem. Wie pani?
A skąd pani wie, że się nada?
Proszę pani, jak on świetnie kłamie. Hello, on będzie idealny.
No faktycznie nadaje się, nadaje się. Z takimi warunkami to tak, świetlana przyszłość dla niego w polityce. Jak najbardziej, jak najbardziej.
A jak pani chce sprawdzić, e, to Jess- Jessica, chodź tutaj, będziemy nagrywać piosenkę. Pani chciała posłuchać, jak pięknie śpiewasz. Pięknie śpiewa moja Jessica. W ogóle moje bąbelki są cudowne, naprawdę. Cudowne.
Niepokorny błysk, tyle co nic więcej nie potrzeba. Cofam się o krok i ciągle ufam, jestem bliżej nieba. Za oknami noc, obok krzyczy ktoś, mnie nie ma. Życie czasem długo, lepszych scen nikomu nie dobiera. Graj nim ciepły wiatr, nim kolor i maj oczy zasłoni. Graj, nawet gdy sam raj ucieka nam, oddala się. Kogo w lustrze widzisz, ile jeszcze sobie znów obiecasz? Ile w twojej głowie inni mogą tobie jeszcze mieszać? Ile z tego wziąć, gdy na dłoni pełno serca? Gdzie odnaleźć mamy dzisiaj wszystkie swoje własne miejsca?
Był ślub wśród najwyższych sfer, taki odlot każdy mieć by chciał. Sto prób odbyło się, żeby każdy swoje miejsce znał. Już miał gruchnąć marsz, biskup stół w gładkie dłonie wziął. Gdy ktoś z pierwszych ław nagle wrzasnął rany boskie stop! I zrobił się szum, jak nie wiem co, o, o, yeah. Gdy cały ten tłum ryknął na głos: mama, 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 co się stało z mamą? Mama zniknęła stąd. Krótką chwilę była, gdzieś się zmyła, każdy trzeba przeszukać kąt. Co się stało z mamą? Ktoś musiał widzieć ją. Cały ślub wstrzymany, bo bez mamy wszyscy goście jak dzieci są.
Ty, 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 a ty, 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 ty. Jak ładnie dzisiaj wyglądasz, taka promienna, wypoczęta.
A wiesz, no, no takie luzy są na tym macierzyńskim, naprawdę ja tak wypoczyna, wypoczywam, wiesz, ja w ogóle tak, wstaję czwarta dwadzieścia, wyszykuję mojemu mężowi śniadanie, wiesz, no zje, wy, wyprowadzę go do pracy, no potem tak muszę naszykować śniadanko dzieciaczkom moim, no tak, muszę potem obudzić, nakarmić, pomóc ubrać się, wiesz, no potem zawożę je tak, starszego do zerówki, młodszego do przedszkola, wiesz. No ta młodsza, no to jeszcze widzisz, no ze mną zostaje. Ale tak, jak zawiozę dzieci do szkoły, no to potem tak, jadę sobie do sklepu, zrobię sobie zakupy. Po drodze, wiesz, wskoczę jeszcze na pocztę, popłacę sobie rachunki, przyjeżdżam do domu, nastawiam pranie, aż samo się pierze, nie tam nie trzeba nic wielce robić. Mm, szykuję obiad, jak mi się obiad ugotuje, to akurat mi się pranie kończy prać, więc biorę i wywieszam sobie na balkon, żeby ładnie mi przeschło. Jadę po dzieciaki, wiesz, do, do szkoły, nie no, bo wiadomo, że trzeba odebrać. Przywożę dzieciaki ze szkoły, no w międzyczasie jeszcze zahaczam o tam o sklep, no bo wiadomo, dzieci chipsy, ciasteczka, takie rzeczy, trochę owoców trzeba kupić. No wiesz, jak przyjdzie do domu, no to tak, zjemy sobie obiad, przyjdzie małżonek, no to jemu też trzeba obiad zrobić, podać, no zje, no wiesz, pomyję talerze, potem sobie siądę, wiesz, z lekcjami, yy, z lekcjami z dziećmi pomogę odrobić, no bo to wiadomo, no pomóc trzeba, trzeba pomóc.
Tak.
No potem starszego zawożę jeszcze na lekcję tenisa, No wiesz, tak no w sumie jak wróci z tego tenisa, no to jeszcze no trzeba wykąpać, kolację zrobić, no wiesz, godzina dwudziesta, dwudziesta piętnaście i w sumie już mam luz. Ja mam luz, ja już jestem ob- obrobiona.
Powiem ci, odżyłaś, odżyłaś, służy ci to siedzenie w domu.
No powiem ci, że tak, też tak właśnie pomyślałam, że tyle tego czasu mam wolnego, no pomyślałam, że może jakąś pracę bym sobie znalazła, no bo wiesz, no tak szkoda czasu marnować.
Koniecznie, koniecznie muszę się pochwalić. Moja Julka już zaczyna raczkować i gaworzyć.
Naprawdę, wiesz, ja powiem ci, że no moja tu już zaczyna sama chodzić.
No moja Julcia wiesz, do dziesięciu umie liczyć.
Nie uwierzysz, mój małżonek, Jureczek, przyniósł Timesa z pracy. Patrzy, a ona siada i kartki przykręca i czyta.
Moja Julcia ma miejsce na Oksfordzie zaklepane.
Nie? Och tak, oj, zdolne są te nasze dzieci, naprawdę, zdolne takie dzieci mamy.
Miejsce. A co tam u twojego Jureczka?
Oj Boże, kochana Jureczka, no mówię ci, no tak strasznie zaniemógł ostatnio biedaczysko, no taki chory. No jak padł zaległ na to łóżko, no to no nic się, no ani ręką, ani nogą, no powiem ci, no. Herbatę trzeba było donieść, obiad podać, nakarmić, no, no, no strasznie, no strasznie, Boże, no tak żeśmy się o niego martwili wszyscy, no umierający wręcz.
No aż tak?
No ale co się dziwisz, no chłop trzydzieści siedem stopni gorączki miał. Witam panią, czy mogę pani chwilę czasu zająć?
No siema, siema, co tam?
Mm, widzę, że tutaj jakaś atrakcja się szykuje, jakiś wyjazd, wycieczka.
Tak, z młodymi sobie na koncert jedziemy. Fajnie będzie, myślę. Tak przyszłam tutaj poćwiczyć sobie skoki ze sceny. Nie pani, ja to generalnie uważam, że w życiu to ma być no problem, no stress i rock and roll.
Gdy musisz wstać, choć tulisz tak pod głową obłoczek snów i słów tyle znasz, uczonych cicho przez noc, a tu dzień wstaje już kolorowo, witaj jaj. Zacznij od nim w progu się waha ktoś, kto winien wejść, a może nie. Gdy musisz wstać, choć słońce już zawiesza na szczytach wież, poranny swój szal i rusza cień w długi marsz, wokół drzew krząta się ptaków rzesza, witaj jej. Zacznij od ba, gdy słońce Dach zeskoczy jak kot po nocy ćmy. Zacznij od panim w progu się waha ktoś, kto winien wejść, a może nie. Ktoś, kto winien wejść, a może nie.